Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Skąd pomysł na książkę?
Pomysł na książkę wziął się tak naprawdę, kiedy Monika, współautorka książki, moja narzeczona, była w ciąży. Chcieliśmy zostawić pewną pamiątkę na całe życie. No i stąd pomysł na powstanie książki, w której zawarliśmy różnego rodzaju rzeczy dotyczące emocji, dotyczące przygód, dotyczące etapu dorastania, radzenia sobie z problemami już w wieku dziecięcym, ponieważ wiadomo, niektóre dzieci są odtrącane ze swojego otoczenia z różnych powodów. No i tutaj takie są opisane przygody, perypetie, w jaki sposób dzieci mogą nawiązywać nowe kontakty, przyjaźnie oraz jak sobie radzić ze stresem i problemami życia codziennego.
A jakie zdolności trzeba posiadać, by móc stworzyć książkę dla dzieci?
Tak naprawdę my pisaliśmy wcześniej z Monisią różne rzeczy, tylko były to pisane rzeczy do szuflady. Pisaliśmy różnego rodzaju wierszyki, rymowanki, przychodziło nam to z łatwością, dlatego tutaj akurat jeśli chodzi o zdolności, to nie mieliśmy tutaj problemu, że tak powiem, w tym względzie. I właśnie bajka jest na tyle fajna, jest rytmiczna, łatwo wpadająca w ucho, ponieważ jest pisana rymami, dlatego dzieci mają większą przyjemność z zapamiętywania, czytania i frajdę z czytania właśnie.
Jak zaczęła się współpraca z wydawnictwem?
Współpraca z wydawnictwem zaczęła się też w sposób taki, że powiedzieli, że jeżeli chcemy, to mają zaprzyjaźnione po prostu wydawnictwo, które nam gorąco polecają, że zrobią bardzo dobrej jakości materiałów i na pewno nam pomogą w całej oprawie tej książki. Trafiliśmy na pana Tomka Orkiszewskiego z wydawnictwa Polichymnia i właśnie już od samego początku bardzo nam przypadł do gustu, pomógł nam we wszystkim, zarówno w układzie stron, w doborze odpowiedniego papieru i jesteśmy bardzo zadowoleni.
A jakie trudności były przy wydaniu książki?
Część ze sprzedaży książki jest przeznaczona na Zabawolandię. Zabawolandia jest to taki wydział, można powiedzieć, przy Dziecięcym Szpitalu Klinicznym i część ze sprzedaży tych książek trafia właśnie na Zabawolandię. Są to dzieci, które sama walka z chorobą jest dla nich ciężką pracą, a poprzez tworzenie różnego rodzaju prac odrywają się od tego życia codziennego, od tej choroby, od tego, że po prostu mogą wyjść, mogą porozmawiać z innymi znajomymi, pokazać swoje zdolności. To są dzieci mega uzdolnione. Tak, to dla dzieci jest właśnie przede wszystkim najważniejsze, a jeśli chodzi o te problemy, to były głównie problemy finansowe i tak jak wspomniałem, Urząd Miasta, Urząd Województwa Marszałkowskiego nam tutaj w tym pomógł i Urząd Województwa Marszałkowskiego, co jest bardzo ważne, może najważniejsze, cały ten cykl objął honorowym patronatem marszałka województwa lubelskiego, więc to jest naprawdę ranga dosyć istotna.
Czy jest w planach wydanie drugiej książki?
Coś pomalutku myślimy na ten temat, ponieważ spotykamy się z różnymi opiniami, że bajka jest super, super zakończenie, ale mimo wszystko na podstawie tego, co jest w tej książce, można napisać drugą część. Mamy już pewne sugestie, pomysły od ludzi, którzy nam podpowiadają, co mogłoby być.
Aczkolwiek plany są, co będzie dalej, mamy już pewien zamysł, ale nie chciałbym tutaj teraz zdradzać, co w tej książce będzie.
Proszę powiedzieć, czy przy tworzeniu książki pani była odpowiedzialna za jakiś konkretny dział? Jak wyglądało właśnie to tworzenie?
Pisaliśmy tą książkę fragmentami, nie konsultując dalszego przebiegu książki, czyli ciekawostką właśnie jest to, że tak się wciągnęliśmy w całą tą intrygę, w tą historię przyjaciół, że byliśmy faktycznie z tymi dziećmi, przeżywaliśmy te przygody, rozmawialiśmy ze zwierzętami, byliśmy w tym lesie, słuchaliśmy, co powiedział król. My naprawdę żyliśmy tą bajką.
Jak powstał pomysł współpracy właśnie z konkretnym ilustratorem?
Jak bajka była już gotowa, ja znając Arka, jest to mój przyjaciel z przedszkola, tak, czyli wiele lat temu poznaliśmy się w przedszkolu. Wiedziałam o tym, że on jest doskonałym malarzem, że jest świetnym artystą. Bardzo mi się podobały jego prace, szczególnie ten dział jego twórczości malarskiej nasycony barwami. Ja wiedziałam, że to się sprawdzi w odniesieniu do książki dla dzieci. Zadzwoniłam do niego. Przedstawiłam mu mój pomysł, że jest książka. Arek podszedł do tego bardzo profesjonalnie, dlatego że tekst bajki przeczytał swoim synom, dał im do recenzji. Dzieciom się bardzo bajka podobała i postanowił, że zilustruje ją. Jak otrzymałam od niego pracę już te finalne, byłam w wielkim szoku, dlatego że one były dokładnie takie, jak ja sobie wymarzyłam, jak wymarzyliśmy sobie z Łukaszem. Chcemy, żeby ta książka dotarła do ludzi, żeby oni kupowali ją i żeby mieli też takie przesłanie spłynące z tej książki, że każde dziecko jest wyjątkowe, że dzieci pomimo tego, że mają swoje słabości, że w pewnym momencie są samotne, że one uciekają w samotność, to uciekają dlatego, bo chcą odnaleźć swoją drogę. Tutaj dzieci szukały przyjaźni i każdy z nich, pomimo tego, że miało jakiś defekt, nawzajem siebie zaakceptowały siebie. I powstała piękna, piękna idea. Jeśli powstanie kolejna książka, to zresztą kolejna i każda następna, to on będzie naszym ilustratorem.